Ojcze Leonie, jak wrażenia po kolejnym pobycie w Siedlcach?
Ja się cieszę, że do tego spotkania dzisiejszego doszło, bo ze względu na wiek sędziwy, bądź co bądź, mimo że człowiek ma, to jest czasem szczeniackie usposobienie w środku duszy, to liczę z tym, że kiedyś będzie ostatnie spotkanie. Jak byłem poważnie chory właśnie w Siedlcach, miałem 23 lata, gdy mi ktoś powiedział, że mając 85, będziesz tu przyjeżdżał, będziesz gadał, czy spotkania z ludźmi starszymi, młodymi w szkołach, czy kazania, rekolekcje, powiedział, to niemożliwe. Więc wdzięczność Panu Bogu, że się swoim miastem mogę spotykać i że wciąż jestem uważany, potem mówię jak papież. Dziękuję, że uważasz mnie za swojego, że Siedlczanie uważają mnie za swojego, czego dowodem jest ta oznaka, o, prawda, że jestem honorowym obywatelem Siedlec i specjalnie się przyczepiłem, nie dlatego, żeby obwiesić jak choinka, prawda, zabawkami, ale jako szacunek dla miasta, dlatego, że mi tę oznakę oddaje. To zawsze wielka radość, zawsze żal, że za mało, tak sobie marzę, żeby będzie 2 tygodnie, żeby w domu pobyć, pozwiedzać stare kąty i ludzi znajomych i z dawnych i bliskich, no ale zwykle wpadam przy jakiejś okazji, no to, że jestem dzisiaj o poniedziałku i do dzisiejszego wieczora, no to aż się dziwię, że tak długo, wtorek, środa, 3 dni. Także radość, zadowolenie, dziękowanie Panu Bogu i dziękowanie ludziom za to, mnie tak serdecznie wszyscy przyjmują.
Ojcze Leonie, ostatnia książka o księdzu Zakochany Mnich. Jest wiosna, więc się młodzi będą zakochiwać. Proszę krótko powiedzieć coś o miłości, o tej ojca miłości, ale też i o miłości tych młodych ludzi, którzy kojarzą miłość właśnie z wiosną tylko, bo ksiądz jest wierny swojej miłości już dużo dłużej niż jeden sezon.
Tak, no, miłość to chcieć dobra komuś, to jest najważniejsze. Więc w pewnym sensie, jeśli chodzi o miłość kapłańską, zakonną, to ponieważ Jezus był tak bardzo źle potraktowany przez ludzi i on pragnie, żeby było wynagrodzenie, no to wierność chcieć, żeby, jeśli tak można powiedzieć, takie no, upraszczanie sprawy, czy przedstawianie obrazkowo, ale że Pan Jezus był zadowolony, że Jemu czynię dobrze, że czyni Jego wolę, prawda, że nie psuje Jego dzieła. To jest jak troszkę może powiedziane, powtarzam obrazowo, ale o to by chodziło, relacja do Pana Boga. I teraz jeśli to się przełoży na stosunki międzyludzkie, to pominąwszy sprawy no, chemii, która się da, jakieś tam, prawda, które działają w człowieku, prądy, siły i tak dalej, ale jeśli ja nad tym tak opanuję, że chcę, żeby ktoś, kogo ja pokochałem, czy mi się wydaje, pokochałem, żeby ja było dobrze ze mną, prawda? Kiedyś jedna pani miała Opowiadał o swoim ślubie. Przez cały ślub myślałem tylko o tym, żeby Roman był szczęśliwy i nie żałował, że się ze mną ożenił. Właśnie nie myślenie o sobie. Bo jeśli miłość polega tylko na, no, brzydkie słowo, ale jest pożądliwości, pożądaniu, prawda, bo ma tyle tu, tyle tu centymetrów, no zobaczy drugą, co ma 5 więcej, potem idzie piąta żona, szósty mąż, prawda? A jednocześnie wszyscy mądrzy ludzie doświadczeni mówią, że dopiero po paru, parunastu, po 10 latach ludzie tak się zgrają, że nawet w późnym wieku i seks uprawiany się wydaje dziwne, babka z dziadkiem, właśnie o tym oni wtedy siebie znają i seks z tym o co chodzi, nie tylko zaspokojeniem, ale wyrazem także oddania i dopuszczenia człowieka do siebie i dania siebie człowiekowi. Więc jeśli chcę dobro drugiemu człowiekowi i ktoś jest dzięki mnie przez moją miłość zainteresowanie lepszy, no to kierować. A takie zrobiłem, no przecież się zakochać sobie pomyślałem. Ktoś się pyta, a ojciec się kiedy zakochał? Mówię, tak jest wczoraj, już mi przeszło, <laughs> prawda? To takie bardzo miłe jest uczucie miłe, które chce serce sympatycznie, ale właśnie poczucie odpowiedzialności. Nie zawracać głowy za bardzo, zwłaszcza chłopak, jeśli nie ma zamiaru się na serio, no bo jest dziewczyna, to normalnie są takie kiepskie, ale większość jest normalnych, jeśli pozna chłopaka się kocha, naprawdę chciałaby z nim być całe życie, prawda? A ten się kręci, wobec tego do seksu doprowadzi, mieszkają razem, ale się, a to skręci, nie wiesz, że no, to z kim mam do czynienia? Z pudelkiem przyczepionym do mamusi? A jak się z nim mieszka, prawda, gotuje i tego, i opiorę, i to się cieszy. Ale ślub, potem dzieci, potem pieluchy, potem chore, potem szkoła, a nie, nie. I potem mówi, nie, ja nie dojrzałem do ojcostwa, prawda? A do seksu dojrzał, prawda? To debil potrafi, za przeproszenie. Więc zwracamy się do mężczyzn, bądźcie mężczyznami, prawda, dojrzałymi i niech będzie miłość odróżniona od pożądliwości, która tylko chce zaspokoić siebie, a krzywdę przynosi czegoś drugiemu, nawet gdyby ten człowiek chciał, prawda? To jest powiedzenie, największa krzywda, jaką znają dzieje, gdy tej, która krzywdy pragnie, krzywda się nie dzieje. <laughs> To się tak złosie troszkę. A dziewczyny, nie bądźcie naiwne, prawda? I nie patrzcie na każdego, co tylko się przyklei i zachwycony wpatruje w swoje oczęta, że to będzie ten. Bo uważaj, uważaj, bo on się tak wykiwa, że potem jest płakany, jest wściekła na wszystko i niektóre właśnie z wściekłości potem się puszczają, niestety, mówię, niszczenie mężczyzn. On mnie zawiódł, to ja też sobie będę powiedział, widzisz tak, ja się też gwizdnę, prawda? A chłopak też przeżywa, jak dziewczyna odejdzie, kiedy on by chciał, żeby była, prawda? Także to jest bardzo delikatne, trudne wciąż i nie, bo wszyscy tak robią. U ciebie będzie lepiej, prawda? U ciebie będzie 65 lat małżeństwa, ja ją wciąż kocham. Niedawno słyszałem. <laughs>
Dziękujemy serdecznie.